trzydzieści dwie drużyny, niemal czterystu finalistów, jedno miasto i niezliczona liczba emocji. W piątek w Gdyni rozpoczął się wielki finał trzynastej edycji turnieju Z podwórka na stadion Puchar Tymbarku, największych piłkarskich rozgrywek dla dziesięciolatków w Europie, nieoficjalnych mistrzostw Polski. Pierwszy dzień turnieju stał pod znakiem organizacji. Drużyny najpierw zameldowały się w akademikach Akademii Morskiej, następnie pobrały piłkarski sprzęt oraz turniejowe informatory, a później zjadły obiad i przygotowywały się do wielkiego otwarcia rozgrywek. A otwarcie było naprawdę wielkie. Wszyscy uczestnicy z dumą maszerowali skwerem Kościuszki, by dojść do sceny, na której odbyła się ceremonia i losowanie grup. Jedną z tak zwanych sierotek był Jan Bednarek, wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, a także prezes Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej, który turniejem Z podwórka na stadion interesuje się od dawna, ale tę edycję traktuje wyjątkowo odpowiedzialnie.
Ja już kilka lat ładnych już jestem organizatorem, jakby tym jakby uczestnikiem tych finałów i również i biorę czynny udział. Jestem na tych finałach, widzę łzy i radość tych młodych adeptów piłkarskich i myślę, że przez te trzynaście lat dopracowaliśmy się jakby jednego modelu, który dziś na tym finale widać, że wszystko perfekcyjnie wykonane i przygotowane przez współpracowników Polskiego Związku Piłki Nożnej. Cieszę się z tego, a jak dojdzie jeszcze jutro rywalizacja i ostatni dzień yy, nagród dla uczestników, myślę, że będzie fajnie. Jest tylko jedna prośba do nieba, żeby była pogoda, to wtedy rywalizacja jest ładniejsza.
Młodzi bohaterowie rozgrywek byli oczarowani ceremonią otwarcia zawodów, a zwłaszcza występem Tomasza Dolskiego, finalisty programu Must Be The Music. Co jeszcze podobało im się najbardziej?
Mi się podobało w ogóle wszystko, cała ta ceremonia, e, w ogóle e, losowania i ten występ był najlepszy według mnie.
Najbardziej podobał mi się występ Tomka, bardzo chciałbym od niego autograf, jest moim ulubieńcem, bardzo lubię, jak gra na skrzypcach, już go widziałem wcześniej, e, graliśmy w wydarzeniu i mieliśmy finały na Orliku. A najbardziej podobały mi się pozdrowienia od Zbigniewa Bońka.
W sobotę pierwszy dzień piłkarskich emocji, w niedzielę poznamy zaś zwycięzców, którzy w październiku wyjadą na legendarny stadion Wembley, by dopingować reprezentację Polski w meczu z Anglią w eliminacjach piłkarskich Mistrzostw Świata.